Hej miśki! Dzisiaj zagłębimy się w świat dziecięcej, radosnej twórczości w wykonaniu dwudziestoparoletniej kobiety. JustClayit to kanał na YouTubie, który śledzi 406 tysięcy osób. I nie nagrywam tego filmiku dlatego, że nigdy nie będę miała tylu wyznawców, ani nie będę nawet w połowie tak
Kawaii!
jak JustClayit. Nagrywam to, bo jeszcze nigdy nie spotkałam się z takim brakiem kreatywności na kreatywnym kanale. Ale chwila. Nie, nie, nie idźmy w tym kierunku. JustClayit to osoba, która jest autorką takich wspaniałych dzieł jak na przykład Chomik decyduje o moim slime, Slime z wody, testuję zestaw do 5 slime, odpadasz czy zostajesz, gra slime, testuję gotowe, kupione slime, robię slime z balonów, slime, koktajl z zestawu DIY. Jednak filmiki o glutach nigdy nie skłoniłyby mnie do nagrania odcinka. Do nagrania tego filmiku skłoniliście mnie wy w komentarzach. A tak naprawdę to ten filmik powstaje przez to, co się odwala w filmikach poradnikach. Zapisałam sobie 3 filmy typu DIY i z każdego wypisałam sobie 3 pomysły, które są dowodem na to, że możesz robić kanał o pomysłach, nie posiadając pomysłów. A co za tym idzie, możesz zarabiać na dzieciach, robiąc rzeczy na o wiele niższym poziomie niż te dzieci. Pierwszy film to...
6 sposobów na przemycenie slime i squishy do klasy.
No nie wiem, może po prostu weź to ze sobą, połóż. Nauczyciele w klasach 1-3 zdają sobie doskonale sprawę z tego, że uczą małe dzieci, które potrzebują zabawek i bawią się. Ja sama, jak byłam małą dziewczynką, to zabierałam do szkoły ze sobą jakieś małe laleczki albo zabaweczki i potem bawiłam się nimi z koleżankami na przerwie. I jakoś nie spędziłam dzieciństwa w więzieniu. No ale dobrze, dowiedzmy się, jak to robić
Na nielegalu.
Potrzebna będzie do tego sztywna kartka papieru oraz jakiś squishy. I według tego rysuję długi prostokąt na papierze. Wycinam go i teraz poprzyklejam do niego takie cekiny. Można też coś sobie narysować albo po prostu zostawić to bez dekoracji. Teraz zakleję to z obu stron przezroczystą taśmą klejącą. Odcinam jej nadmiar i przechodzę do zrobienia squishy. Najpierw wyjmę to takie plastikowe oczko i teraz pomaluję to squishy farbami do tkanin. Pomaluję je całe na kolor jasno-szary. I teraz jeszcze na sam koniec ciemnym szarym kolorem maluję trzy paski pomiędzy uszami. Najpierw robię otwór na dole squishy
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you
i teraz użyję mocnego kleju.
Tak, teraz naprawdę go nie widać. Logika tego projektu uwłacza gatunkowi ludzkiemu. Jeśli jesteś na lotnisku, to po prostu przyklej sobie bombę do przedramienia. Na pewno celnicy się nie skapną.
Bardzo prosty i szybki pomysł, jaki przygotowałam, to linijka ze squishy. Potrzebna będzie do tego zwykła linijka oraz jakieś małe squishy. I moja linijka akurat tutaj ma takie wgłębienie, ale to nie szkodzi. Wypełnię to klejem na gorąco. Zobaczcie, ta linijka jest teraz tutaj już płaska, więc przykleję moje squishy mocnym klejem i linijka jest gotowa.
I tu pomysł opiera się na dokładnie tym samym. To, że przyklejasz to gówno w innym miejscu, to nie zmienia faktu, że to jest ten sam kretyński pomysł. Ale ja się po prostu zastanawiam, po co? Przecież jeśli takie dziecko będzie miało takiego malutkiego, słodziutkiego, mięciutkiego zwierzaczka w piórniku, to nic się nie stanie. Nie wpadnie przez okno grupa antyterrorystów i nie zaczną krzyczeć do dzieci, żeby kładły się na ziemię.
Na początek potnę zwykłą gumkę do ścierania na małe kawałeczki. Tyle powinno wystarczyć. Dodam teraz do tego białego kleju i mniej więcej tyle samo skrobi kukurydzianej. Wymieszam to ze sobą i teraz dodam aktywator i zrobię z tego slajma. Gotowe. Zobaczcie, jak to działa.
Ja nie chcę nic mówić, ani niszczyć czyjegoś światopoglądu, ale jeśli chcesz mieć mięciutką, ciągnącą i co ciekawe, dobrze działającą gumkę do ścierania, to wcale nie musisz inwestować w gumkę, biały klej, skrobię kukurydzianą i aktywator, co według moich obliczeń wychodzi około 20 zł, a i tak zaniżałam te ceny. Możesz na przykład, szalona myśl, zainwestować 3,99 w gumkę chlebową, której używają artyści na całym świecie. I też się super ciągnie i gniecie! Tego pomysłu rodem ze szkolnej ławki znudzonego dzieciaka nawet nie chce mi się komentować. Każdy z nas to robił i pokazywanie tego w internecie jako super DIY jest dla mnie dokładnie tym samym, co gdyby beauty guru paznokciowa pokazała nam, jak super pomalować swoje paznokcie korektorem.
Nie róbmy tego żartu, proszę. Niech będzie tam, gdzie jego miejsce, czyli w grobie. A ta muzyka jest tak wnerwiająca, że mam ochotę odebrać sobie życie. Namalowanie kropek na kartce i przyklejenie pomponów. Pamiętacie, jak mówiłam, że pomysły z Domodi wyglądają, jakby były wymyślone na kolanie? To już jest wyższy poziom kolanowania. To jest odpisywanie pracy domowej od kolegi, który odpisał ją od kolegi, który odpisał ją od koleżanki, która wszystko zerżnęła ze ściągi.pl.
Wam pokażę, to taki świecznik. Potrzebujecie do niego glinki schnącej na powietrzu i z glinki uformujcie kształt, jaki Wam się podoba. Połóżcie go na tym papierze i wałkiem wyrównajcie jego górę. I teraz potrzebny jest taki wkład do świeczników i odznaczam go w glinie. Przyciskam tak, żeby zrobiło się wgłębienie. Teraz palcem trochę bardziej jeszcze robię to wgłębienie. Możesz zrobić tyle miejsca na świeczki, ile Ci się podoba. Ja zrobiłam 3. No i teraz trzeba to odłożyć do wyschnięcia. Ta glina schnie około 2 dni i tutaj mój świecznik jest już wyschnięty. No to teraz trzeba go pomalować. Będę używać gąbek, żeby powstał efekt ombre, żeby kolory ładnie się ze sobą przenikały. Używam farb akrylowych w pastelowych kolorach. Możecie zrobić jakikolwiek wzór, jaki Wam się podoba. Ja uważam, że te pastelowe paski są takie bardzo wiosenne. Teraz trzeba to zostawić do wyschnięcia i gotowe.
Powiem tak, jakby to zrobiła moja 7-letnia kuzynka, to pewnie powiedziałabym jej: super, fajnie, że robisz kreatywne rzeczy i że bawisz się twórczo. Ale dzieci też rysują ptaki w kształcie loga McDonalda, a ta kobieta ma 20 parę lat. I nie pisze mi w komentarzach, że ma 30 albo więcej, bo to tylko ją bardziej jeszcze pogrąży.
Potrzebujecie małą puszkę po chipsach oraz taśmę maskującą. Zaklejam dolny brzeg puszki taśmą. I teraz dwa kawałki taśmy przyklejam na brzegu tej dolnej taśmy, tak żeby wyznaczyły mi one wysokość tej taśmy. I teraz mogę równo przykleić pasek taśmy wyżej. Wolne paski maluję teraz farbą akrylową. Maluję dwie warstwy tej farby. I kiedy już wyschnie, mogę zdjąć teraz taśmę maskującą i bardzo ostrożnie pomalować resztę puszki. I gotowe.
To już jest jakiś apogeum lenistwa. Pamiętacie mój tutorial robienia herbaty? To jest poradnik, jak pić herbatę. To jest poziom znudzonego dziecka grzebiącego w przyborach od plastyki. To są tak oczywiste i niekreatywne pomysły, że czasami zastanawiam się w ogóle, w jakim kierunku idziemy. Skoro trzeba dzieciakom pokazywać takie rzeczy w formie tutorialu, To wyrosną na pokolenie, które sprawdza w Google, jak zakładać skarpety.
Potrzebujecie jakieś pudełko plastikowe, na przykład po lodach. I teraz farbą akrylową pomalujcie je całe w środku i na zewnątrz. Pokryjcie pudełko dwoma warstwami farby. To teraz pora na wydrukowanie jakiegoś fajnego obrazka. Ja wybrałam takie kwiatki. Odrysowuję kształt pudełka na tym obrazku i wycinam go trochę mniejszego, tak żeby się zmieścił do środka pudełka. Przyklejam go dwustronną taśmą klejącą i teraz pora na udekorowanie brzegu pudełka. Ja użyłam takich białych pomponików. Przyklejam je klejem na gorąco. I ramka jest gotowa.
A to już jest smaczek na koniec. Nie mam pojęcia, czym to miało być. Nie mam pojęcia, po co to w ogóle miało być. Po prostu, bo jakby nie umiem tego skwitować inaczej niż milczeniem. I tak, to była nasza przygoda w świecie różowo-pastelowym, wykreowanym przez dorosłą kobietę na kanale justclayit. I niektórzy ludzie powiedzieliby, hej prostracja, przecież to nie jest szkodliwe, ona nie namawia do niczego złego, ona nie pokazuje żadnych złych wzorców, nie namawia do nienawiści, nie krzyczy o gównie, jak większość polskiego YouTube'a. Macie rację, nie znajdziecie tych wszystkich rzeczy tam, ale myślę, że wpajanie dzieciom tandetnej estetyki, lenistwa i tego, że można zarobić pieniądze starając się mniej niż dziecko w przedszkolu na zajęciach technicznych, to jest psucie rynku. To jest dla mnie dokładnie to samo, co kiedy jakiś fotograf, student albo nie wiem, osoba, która zajmuje się grafiką, ale jeszcze nie ma doświadczenia, robi jakieś zlecenie i mówi, że no to ja to zrobię za 100 zł i potem przyzwyczaja się tych odbiorców, że te rzeczy, które się robi kreatywnie, są tak tanie, a nie są. Zrobienie plakatu kosztuje dużo więcej niż 100 zł. A to jest psucie dzieci. I to jest jakby na tym samym poziomie. Ja bym chciała, żeby dzieci się uczyły kreatywności, ale pokazywanie im, jak obkleić kubeczek, to żart! Dzieci to wiedzą, bo mają ręce już jakieś 5 lat, kiedy oglądają ten filmik. Nie wiem, może ja za wysoko stawiam poprzeczkę, ale ja po prostu kiedy byłam w wieku małego dziecka, ja robiłam takie rzeczy sama z siebie i nikt nie musiał mi pokazywać, jak to robić. Jak ja miałam 5 lat, to jeszcze nie było YouTube'a i ja sobie po prostu bawiłam się w pewien sposób. Ale ja miałam mało lat i ta zabawa była wpisana w mój rozwój. Nie wiem już, co mam więcej powiedzieć. Mam nadzieję, że zrozumieliście przekaz. Buziaki, elopa.